Mamy maj! A jak nowy miesiąc, to nowe plany czytelnicze, więc zapraszam Was teraz na krótki TBR majowy. Pierwsza pozycja to Dziewczyństwo Melissy Febos, którą już zaczęłam czytać. Jest to książka, którą wypożyczyłam z biblioteki. Jest to zbiór esejów, który opowiada o przejściu z dzieciństwa w tak zwane dziewczyństwo, czyli o moment, w którym dziewczynki poznają swoje ciało. Na razie jestem po pierwszym eseju i podoba mi się, a jak będzie dalej, to zobaczymy. Kolejna pozycja ma zadowolić mojego wewnętrznego miłośnika cozy kryminałów, czyli Czwartkowy Klub Zbrodni. Pozycja również wypożyczona przeze mnie z biblioteki. Jest to historia, która opowiada o czwartkowym klubie seniorów, który spotyka się, żeby wspólnie rozwiązywać zapomniane zagadki kryminalne. Pewnego dnia w ich okolicy dochodzi do pewnej zbrodni i wspólnie próbują oni zaangażować się w rozwiązanie tej zagadki. Jak im to wyjdzie, zobaczymy. Jestem bardzo ciekawa, lubię cozy kryminały i nie ukrywam, że mam co do tej książki wysokie oczekiwania. Ale żeby nie było tylko cozy i żeby nie były tutaj książki tylko i wyłącznie z biblioteki, to na mojej liście pojawia się Terapeutka, książka, którą mam już długo u siebie na półce, a której jeszcze nie miałam okazji przeczytać. Mam nadzieję, że ten thriller zadowoli mnie na tyle, że będę miała ochotę sięgnąć po inne książki tej autorki. Oczywiście nie byłabym sobą, gdybym do tej listy nie dodała audiobooków i pierwszym audiobookiem, który chcę przeczytać w maju, jest trzeci tom Cinder, czyli retelling takich znanych historii o księżniczkach. Mam nadzieję, że trzeci tom spodoba mi się równie mocno jak pozostałe dwa. Jak to będzie? Zobaczymy. I to tyle, moi drodzy. Dajcie znać w komentarzach, jakie Wy książki planujecie przeczytać w maju.